Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. No, pod wczorajszym nagraniem, w którym mówiliśmy sobie o nieobecnej obecności Chrystusa w protestantyzmie, no komentarze jakoś, no właśnie, Chrystus mówi, że jest chlebem zstępującym z nieba i życie daje światu. Gdzie On jest, ten Chrystus zstępujący z nieba jako chleb żywota i daje życie światu? Gdzie On jest w protestantyzmie? No właśnie. E, tak, e, <clears throat> tego nikt nie potrafi odpowiedzieć, sprecyzować. Odpowiedź jest w rzymskokatolickim kościele, to jest Chrystus w Eucharystii. E, tam jest bardzo dużo wpisów, e, które się zatrzymują na pierwszej części, a mianowicie, że darmowe zbawienie to jest właśnie, e, jeszcze raz, gówno warte. I to jest prawda. Piszę o zbawienie z łaski przez wiarę za darmo. A co mi po darmowym zbawieniu z łaski przez wiarę, jeżeli nie mając uczynków nie wejdę do nieba? No odpowiedzcie mi na to pytanie, co mi po darmowym zbawieniu, co mi po darmowej śmierci Chrystusa za mnie na krzyżu, co mi nawet po tym, że uwierzę w darmową e, łaskę Chrystusa, w darmowe zbawienie, jeżeli nie mając dobrych uczynków stanę przed Chrystusem, a ten mi się powie, dałeś pić? Nie. No przecież nie trzeba, za darmo jest zbawienie. Dałeś mi jeść? No nie, no za darmo jest zbawienie. Przyodziałeś mnie? No panie, no i po co? Za darmo jest zbawienie. Odwiedziłeś mnie w szpitalu? Panie, no przecież za darmo jest zbawienie. Idź precz w ogień wieczny. Nie znam cię. No ale panie, przecież ja mam darmowe zbawienie za darmo. No, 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 no i, i co? A gdzie masz uczynki? No ale jest napisane, że jest za darmo zbawienie. No jest. Ale ja ci powiedziałem, że będę sądził z uczynków. I napisałem ci, powiedziałem ci w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza, za uczynki, tak? Dałeś mi jeść, dałeś mi napić się, dałeś mi spodnie, przyodziałeś mnie, odwiedziłeś mnie, wchodzisz do nieba. Ale jest za darmo. Nie, za darmo to możesz iść do, do piekła i pójdziesz do piekła. Idź precz, sługo bezużyteczny, w ogień wieczny, bo za darmo przyjąłeś zbawienie, tak jak sługa przyjął denara. Za darmo go przyjął. I co oddał Chrystusowi? To, co mu Chrystus dał. Czyli przyjdzie protestant, on nie musi spełniać już dobrych uczynków, on otrzymał łaskę darmowego zbawienia i powie: Panie, to jest łaska darmowego zbawienia, którą żeś mi dał.
Tak? No mówię, no dobra, a, a, a coś z tym zrobił? Twoi poprzednicy dostali łaskę zbawienia, oddali mi pięć talentów, dziesięć talentów, drugi mi oddał cztery talenty, a ty mi dałeś to, co ja ci dałem? Idź precz w ogień wieczny. Więc zbawienie z łaski za darmo na nic mi się nie przyda, jeżeli ja, będąc zbawiony z łaski za darmo, nie będę miał uczynków, za które Ojciec mi odda w niebie. Więc po co mi darmowe zbawienie z łaski? Po co mi darmowa śmierć Chrystusa za mnie na krzyżu? Jeżeli ja se w to uwierzę i będę się bujał w obłokach jak protestanci, nic nie muszę robić, sakramentów nie muszę przyjmować, do kościoła nie muszę chodzić, nic nie muszę robić, bo ja już jestem. Nie. Nie jesteś. A ja się ubłogosławiłem przez formułkę. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Idźcie precz w ogień wieczny, nie znam was, czyniący niegodziwość. Odpowiedzcie sobie na to. Pozdrawiam.